What have I done so wrong that you can't let it go? How can I make these?
Cześć, cześć, to ja. Ja w kolejnym odcinku i no. No tu się rozbudowałem trochę, patrzcie. No. Mam kurde bardzo duży las. Trzeba go ściąć. Budowałem inę cukrową tutaj. No i w opór. No. Nie wiem, czy iść na wschód. Na tam na ocean, czy nie wiem, czy wrócić do bazy. Zdecydujcie sami. Zaczynamy. No, powiem krótko, że już nagrywałem to, nie? Ale nie nagrało się jednak. Jednak się nie nagrało. Chyba jeszcze raz. Właśnie. To jeszcze raz. Uuu, to trochę potrwa. Patrzcie, nie? Tam jeszcze została, patrzcie, jaki mam ekwipunek. Na 5 tur chyba odpłynie. To co się chyba zasadzić. Z tematem, co nie? No. No. Wszystkie te zasiane, więc... No, B, B. O, kopalnia. Wiadomo. Nie nagrało się poprzednie. Wtedy kurde powyżej tego, nie? Zerowego punktu. A tu jest kurde kulka z tego, nie? Ametystu. No. Mówię w dół. No. Choć cokolwiek. Złoto, żelazo. Sporo rzeczy, no. Do netheru może pójdziemy w kolejnym odcinku. Uuu, czekajcie, to diamenty. Taki poziom jest właśnie dobry. Co to za anomalia? Co to robi Stefan? Rusza, kurde, halo. No. Tarczę zniszczy tylko, nie? Plecy mnie chronił. Widzieliście? Po co mi plecy chronił?
My tutaj. Tak, idziemy. Ja czy to znajdę? Żelazo. Dobra, trzeba wrócić wcześniej, ale jak? Zgubiłem się. Muszę uciekać gdzieś, chcę kontynuować swoje życie. <laughs> Save. No właśnie. Muszę uciekać. Ciemno jest. Dobra, muszę improwizować. Skoro ciemno, to biorę od potworów. Właśnie sobie tutaj oświetlę. Tego. Czemu nie? Nie ma tak łatwo ze mną, ucieknę wam. Ła. Tylko zombie będzie mnie gonił bez przerwy. Właśnie. Okej. A teraz zostać? Mogę. I wstałem. No niech się to przepala. No. Kurde. Las się rozrósł. Pierdziele, nie robię chyba. Coś tam się zdobyć. Nie wiem. Trochę więcej sadzonek wezmę i tyle, nie? Będzie sporo sadzonków. Jeszcze więcej, patrzę. Więcej jabłek. O kurwa. No złomem przez nich. Patrzę na nich. Banda czworga. <laughs> I tu. Banda czworga mnie zaatakuje. Patrzcie, gotowi już, nie? Patrzą się na mnie. Zbuje. Po kolana mieli kusze. No. Nie wiem, czy podchodzić, czy nie. Ale raz się żyje, co nie? Dobra. Ostatni zapis dzisiaj. O!
Wygnałem na żądanie, patrz. Kurde. Kurde. Mam sztandar, nie? Co wyższy. Ja nie mam tego. Ładomanu nie mam, halo. Boże, jak ten. Właśnie. Może tak być. Prawda. Dobra, trzeba wracać do bazy. Wyniszczyli mi całą tarczę mi wyniszczyli. Raczej ja jestem bardziej budowniczym i kopaczem, a nie że walczącym. To wolę pokopać albo, nie wiem, budować coś sobie, nie? Jeżeli kurde zawalczyć, bo wiadomo, na hardkorze to zaraz ginie się po tobie, nie? Cały zapis. Pójdzie się spać. Dobra, wróciłem. Kurde, trzeba iść spać. Wygnanie na żądanie, ale czemu nie ma kurde tego, nie? Menu. To, że mi mod zasłania, ale to wiadomo, nie? Bym miał na tym gdzieś. Nie? Właśnie. Nie mam! Sadzimy drzewko, zbudujemy dom. Coś tam bla bla bla, wymyśliłem jakieś słowa losowe. Tak. Wymyśliłem jakieś dziwne słowa, przepraszam. No. Drzewo posadzone, więc... Gdzie? Gdzie? Do bazi. Nie są rosnąć, to trzeba przenieść. To okej. Na bardziej otwartą przestrzeń trzeba chyba je dać. Bo okazja akurat zrobi przestrzeń wolną, to... No kurde, musi tak padać. Tu nie pada, a tu pada, nie? Odulf. Chin. Dwa Chiny. Trzy. O kurde, dużo ich tam.
See the floor's been beneath me. Crazy how it's easy to see. Nah, nah.